Zadanie 30 beniamin 2014, czyli zadanie dla klasy 5 i 6 ze szkoły podstawowej. Babcia ma 10 wazonów w różnych kolorach, przy czym jej ulubionym wazonem jest czerwony. Babcia na urodziny otrzymała 180 róż. Postanowiła je umieścić we wszystkich swoich wazonach i to tak, aby w każdym wazonie była inna liczba róż i jednocześnie, aby w czerwonym wazonie róż było najwięcej. Jaka jest najmniejsza liczba róż, które babcia musi włożyć do czerwonego wazonu? Czyli mamy wazony, mamy 10 wazonów. Babcia otrzymała 180 róż i wazon czerwony jest najbardziej ulubiony. Babcia chciałaby włożyć tutaj najwięcej róż. W każdym wazonie ma być inna liczba tych róż. Jaka jest najmniejsza liczba róż, które babcia powinna włożyć do czerwonego wazonu? Najmniejsza liczba. W każdym wazonie inna liczba róż. Powiedzmy, że w tym wazonie będzie najmniej róż, to tu musi być troszkę więcej, przynajmniej jedna róża więcej. Tu przynajmniej jedna róża więcej niż w tym. Czyli możemy zobaczyć, co by było, gdybyśmy tak, w tym pierwszym umieścili W róż, w tym drugim musimy przynajmniej o jedną różę więcej, w trzecim jeszcze jedna więcej, no i tak dalej. To byłaby już naprawdę najmniejsza liczba róż, jakie w tych 10 wazonach trzeba by umieścić. Zobaczmy, czy to nam da w sumie 180. Jak dodam, to tutaj mam 10W i te liczby pięknie się dodają, bo jedynka i dziewiątka to jest 10, 2 i 8 10, 3 i 7 10, 4 i 6 10 i jeszcze czyli mamy 40 i jeszcze zostało nam 5.
No wobec tego spróbujmy rozwiązać takie równanie. 180 równa się 10w plus 45, czyli 10w równa się 180 odjąć 45, czyli 10w musiało być równe 135. No niestety nie znajdziemy takiej liczby w całkowitej, nawet naturalnej, żeby to równanie rozwiązać. Musimy troszkę więcej tych róż włożyć. Musimy włożyć przynajmniej jeszcze 5 róż tutaj, to wtedy otrzymamy takie równanie, w którym w będzie liczbą całkowitą. W wtedy wyjdzie 13. Więc musimy jeszcze dołożyć do tych wazonów 5 róż, to wtedy otrzymamy W całkowite. Dokładam te 5 róż, czyli w tym dziesiątym wazonie będzie 13, bo obliczyliśmy, że W jest 13, plus 9, plus 1. Czyli w tym dziesiątym wazonie będą 23 róże. I sytuacja będzie taka. 23, 22, 21, 20, 19, 17, 16, 15, 14, 13. Razem 180 róż. To jest tylko sprawdzenie, bo pytają nas, ile będzie w tym dziesiątym wazonie. No 23 róże.